W Muzeum Papiernictwa w Dusznikach-Zdroju odbyła się debata z cyklu Między miastem a regionem. Dolny Śląsk po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku widziany z różnych perspektyw. Debatę moderowała doktor Emilia Dziewiecka z muzealnego Działu Papiernictwa Światowego.
Jest to inicjatywa realizowana przez Ośrodek Pamięć i Przyszłość z Wrocławia. Tego typu debaty Ośrodek Pamięć i Przyszłość organizuje już trzeci rok. My bierzemy udział w tym przedsięwzięciu dopiero od ubiegłego roku. Teraz mamy już po raz drugi okazję współpracować z Ośrodkiem Pamięć i Przyszłość. W ubiegłym roku tematem debaty była kwestia społeczno-gospodarcza, kwestia emigracji z miejscowości mniejszych do większych. Natomiast w tym roku debata dotyczy takiego bardzo trudnego tematu pojednania. W związku z tym, że tutaj na ziemi kłodzkiej mamy więcej relacji polsko-czeskich niż polsko-niemieckich, przypuszczałem, że te relacje właśnie polsko-czeskie zdominują debatę. Okazuje się, że jest jednak ciągle inaczej. Jednak te, te, te relacje polsko-niemieckie mają ciągle wyższą temperaturę. W związku z tym ten temat tu chyba jednak tak troszeczkę przeważył.
Proces pojednania, o którym dzisiaj opowiadamy, dla którego pretekstem jest sześćdziesiąta rocznica wystosowania orędzia biskupów polskich do biskupów niemieckich, trwa. On się nie zakończył. My oczywiście możemy odwoływać się do dużych wydarzeń, gestów, mówić o tym liście, mówić później o wizycie Willego Brandta w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, o układzie z Niemcami, o ratyfikacji tego układu. Wreszcie możemy mówić o pomocy niemieckiej dla Polski w okresie stanu wojennego, o osiemdziesiątym dziewiątym roku, dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątym pierwszym, prawda, Krzyżowa, e, układ o dobrym sąsiedztwie. To wszystko gdzieś jest, ale czy to już jest domknięte? Czy to wystarczyło, aby ten proces relacyjny się dokonał? Pojęcie pojednania jest pojęciem z obszaru teologii, z obszaru religii, które bardzo często chcemy zaadoptować do życia społecznego, a także do życia politycznego. Czy to jest możliwe? Trochę o tym dyskutowaliśmy w dzisiejszej debacie. Gdzieś przebijało się w tym wszystkim łatwiejsze pojęcie normalizacji relacji, budowania w ogóle relacji, dobrych, dobrosąsiedzkich stosunków. To jest troszkę coś innego. Pojednanie może wymaga od nas czegoś więcej. Wymaga bycia odważniejszym, wymaga czasem zrezygnowania z naszych własnych interesów i potrzeb, a pójścia w stronę tego, co jest wartością samą w sobie. Nie po to, żeby zyskać i wygrać, ale po to, żeby właśnie zaspokoić te wartości.
Wydawałoby się, że o pojednaniu dużo mówimy i że ten temat już, już jest nam dobrze znany, ale okazuje się, że on wciąż wzbudza emocje. I to dobrze, że ta debata się odbyła, bo jest okazja, żeby powiedzieć o tych punktach spornych i żeby przedstawić taki obraz nie do końca cukierkowy i różowy, ale właśnie obraz prawdziwy.
Czy tak naprawdę doszło do pojednania, a jeśli tak, to czy jest ono autentyczne? I czy są jeszcze jakieś kwestie we wzajemnych stosunkach tutaj na poziomie międzynarodowym, które powinny zostać uregulowane, tak abyśmy mogli mówić o pełnym pojednaniu? I tutaj wypłynęła na przykład kwestia restytucji dzieł sztuki, bardzo istotna, gdzie wiemy o tym, że ten proces wciąż trwa. Teraz mówię o relacjach polsko-niemieckich i że on nie zawsze jest łatwy, więc dużo pytań otwartych, chociażby pytanie o to, czy możemy mówić o tym, że doszło do pojednania, skoro takie procesy wciąż nie są zakończone i nie zostały wypracowane jakieś rozwiązania, które by pozwoliły je przeprowadzić.
Projekt dofinansowany został ze środków budżetu państwa przyznanych przez ministra nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.